Police, sir.
Policja. Witam. Proszę wejść. Funkcjonariusz Cole, Michael Carr, to jest Davis. Co się panu stało?
Oh, I uh, knocked a beer bottle down in the kitchen.
Kopnąłem butelkę, a potem wdepnąłem w szkło.
I stepped in his nothing.
To nic strasznego.
So, Mister Carr, can you tell us what happened?
Proszę nam powiedzieć, co tu zaszło.
Yeah, we were, uh, we were upstairs in my office, my wife and I, and, and we, uh, we heard a noise.
Byłem z żoną na górze. Usłyszeliśmy hałas.
This is...
To jest moja żona Karen.
Thank you for coming so quick.
Dzięki za szybką interwencję.
Uh, so can you tell us what happened after you heard the noise?
Co się dalej działo?
Michael went down and I...
Michael zszedł na dół.
Well, I, I heard an, uh, another noise and I went down.
Potem znów coś trzasnęło, więc też zeszłam.
It's okay, Missus Carr.
Proszę się nie śpieszyć, pani Carr.
Just take your time.
Well, this man jumped out of the closet and he and Michael fought.
Ten człowiek wyskoczył z szafy. Wywiązała się bójka.
Well, it wasn't much of a fight, really. I mean, just I grabbed his leg.
Chwyciłem go za nogę, usiłował uciec.
He was trying to get away, you know, and I got out in the kitchen and got a hold of Karen out there and just got out through the back.
Złapał Karen w kuchni i zaczął się wycofywać. Przyłożył jej nóż do gardła.
Son of a bitch put a knife to her throat.
Are you okay?
Nic pani nie jest?
Yes, I am.
Do you need a doctor?
Może wezwać lekarza?
No.
Nie trzeba.
Sure. Okay, yeah, thank you.
Na pewno dziękuję.
Tiny.
Okruszek.
Tiny? Come here, Tiny.
Chodź tu, okruszku.
You're not a very good watch cat, are you, Tiny?
Kiepski z ciebie kot obronny.
Useless.
Beznadziejny.
Well, I guess he likes policemen.
Chyba lubi policjantów.
We'll have someone over in the morning to dust for prints.
Jutro zdejmiemy odciski.